Siemanko, witam was bardzo serdecznie w zapowiedzi jedenastej kolejki. Wisła Kraków na własnym stadionie będzie rywalizować z Ruchem Chorzów. Mecz przyjaźni, dawno takiego spotkania nie było. Mam tu oczywiście mecze, na myśl, mam tu na myśli mecze ligowe, no bo oczywiście w tamtym sezonie mierzyliśmy się z Widzewem, a jednak tutaj mecz ligowy dawno tego nie oglądaliśmy. A myślę, że będzie to przez, między innymi przez to jest to tak wyjątkowe spotkanie i tak bardzo mocno zainteresowali się tym wszyscy kibice, ponieważ no frekwencja na tym stadionie no szacuje się dwadzieścia tysięcy, a moje takie skromne zdanie jest takie, że może być dwadzieścia tysięcy z hakiem, więc tutaj no ta frekwencja na pewno będzie niesamowita i co, i co za tym idzie również atmosfera. Ale dzisiaj mniej o atmosferze, więcej o tym, co może się wydarzyć piłkarsko, co może się wydarzyć sportowo. Nie ukrywajmy, Ruch Chorzów, lider, lider Fortuny pierwszej ligi. Wisła no, liderem była, w tej chwili jest na miejscu szóstym. No, wiemy, ostatnie mecze bardzo, bardzo słabe. Ruch swoje mecze, swoje mecze wygrał i za to, za to chwała, bo, bo na pewno jest to zespół, który pokazuje, że w pierwszej lidze nie trzeba grać wielkimi nazwiskami, trzeba po prostu wykorzystywać swoje możliwości do granic maksymalnych i do tego oczywiście, i do tego oczywiście przygotowanie fizyczne i tak naprawdę drużyna punktuje. No oczywiście element szczęścia to też jest ważne, ale, ale tak trzeba sobie powiedzieć, że ten Ruch Chorzów to nie jest zespół, to jest zespół, to jest między innymi oprócz tam paru zawodników, to jest zespół, który jednak opiera się bardzo o zawodników, którzy po prostu ten awans do pierwszej ligi wywalczyli, którzy rywalizowali na poziomie drugiej ligi. Jak ten mecz może wyglądać? Znaczy, też nie nastawiałbym się, że będzie bardzo lepiej niż było, ale też nie nastawiałbym się, że będzie gorzej, że Ruch nas tutaj zleje pięć zero. Bo wydaje mi się, że tak się nie stanie, że Wisła jednak um, zagra, wykrześ, wykrzesa jakoś swoje e, piłkarskie zdolności i myślę, że e, nawet, nawet ten mecz, no ciężki jest do przewidzenia tak naprawdę. Ja, ja tutaj nie podejmę się tego i powiem, nie, słuchajcie, Wisła na pewno tego meczu nie wygra. No nie, uważam, że jest w stanie to zrobić, e, tylko no właśnie, musi wykorzystać e, nadarzające się sytuacje i przede wszystkim musi te sytuacje tworzyć, bo sytuacja kadrowa, powiedział, znaczy miała być fajna, a nie jest. Dlaczego? To, to oczywiście w dalszej części tego filmu, ale, no ale generalnie Wisła również do tego spotkania będzie przystępowała z pewnymi, pewnego rodzaju problemami, ale miejmy nadzieję, że uda się i Wisła odniesie bardzo cenne zwycięstwo i myślę, że to byłoby takie mm, dobre. No bo no jaki jest, jaki jest wniosek? Wisła wygrywający to spotkanie mm, trochę oczyszcza atmosferę, bo nie ukrywajmy, że wygrana z Ruchem Chorzów smakowałaby wybornie. Do tego, no wiadomo, trochę by to uspokoiło nastroje niektórych kibiców. I też no Jerzy Brzęczek miałby trochę luzu, no bo jak wiecie, no potem jest przerwa reprezentacyjna, więc byłoby trochę czasu, żeby to sobie wszystko poukładać. Czy na nowo, no to nie wiem, ale, ale na pewno, żeby no przynajmniej spokojnie potrenować, a zawsze będzie się spokojniej trenować, jeżeli ostatni mecz będzie wygrany. Dobrze, to myślę słowem wstępu to tyle, jeśli chodzi o zespół Ruchu Chorzów. Po pierwsze, Ruch, który bardzo dobrze punktuje. Bardzo dobrze punktuje. Ostatnia wygrana z Zagłębiem Sosnowiec dwa do zera. Zwycięstwo z Podbeskidziem. No w Pucharze Polski się nie udało, ale rywalizowali z Górnikiem Zabrze i tam też no, skromna porażka zero do jednego. Ruch również wygrał z Niecieczą, czyli również kandydatem do awansu do Ekstraklasy, ale przegrali, no ale to było już no chwilę temu, bo to był, słuchajcie, jeszcze to był sierpień, to był dziewiętnastego sierpień z L K S-em na wyjeździe dwa do zera. Były też remisy, bo były remisy z Chojniczanką, remis z Górnikiem Łęczna, ale było też arcyważne, wydaje mi się, w perspektywie tych, no, tego, że są na tej pozycji, jakiej są, czyli mm, zwycięstwo z Stalą Rzeszów, bardzo, bardzo istotne. Także no, tych spotkań trochę było wygranych, no, no jak widzicie, no większość jest wygranych, porażek wcale tak dużo, tak dużo nie ma, tak trzeba sobie jasno, tak trzeba sobie jasno powiedzieć. Słuchajcie, trochę o zawodnikach. Tutaj powiedziałem i to powtórzę, że tam są zawodnicy, którzy ten awans wywalczyli. W większości tak, ale jest między innymi Maciej Sadlok, który no, przeniósł się właśnie do Ruchu Chorzów. Jak wiemy, on tam też no, utożsamia się z tym klubem, z Wisłą Kraków, ale również z Ruchem. No i trzeba powiedzieć, że no, obawy są, obawy są, że Maciej Sadlok strzeli nam bramkę albo jakoś się do tego wszystkiego przyczyni. No, miejmy nadzieję jednak, że tak nie będzie, że Maciej Sadlok może nam jakąś bramkę nawet podaruje. Oczywiście no, takiego scenariusza, no, ciężko w taki scenariusz wierzyć, ale no, byłoby, byłoby to mile wskazane.
Również z takich piłkarzy, których możemy kojarzyć, to, to Łukasz Moneta, kiedyś, kiedyś zawodnik między innymi Legii. Ale no cóż, tak, tak wygląda ten zespół. Może nie ma tam wielkich nazwisk, no oprócz oczywiście wielkiego Maćka Sadloka, ale mimo wszystko uważam, że będzie to wymagające spotkanie i trudna przeprawa. No w końcu gramy z liderem, także tutaj szacunek jak najbardziej się należy. No jest to zespół, który gra w piłkę. Na pewno to widziałem ich ostatnie dwa mecze i naprawdę gra w piłkę, stwarza sobie sytuację, może czasem ich nie wykorzystuje, ale, ale w większości przypadków, w większości przypadków jednak potrafi te sytuacje wykorzystywać i do tego naprawdę tych sytuacji no trochę ma, czego, o, czego nie możemy powiedzieć o Wiśle Kraków w ostatnich spotkaniach. Dobrze, tak wywołuję Wisłę Kraków, no to teraz o Wiśle Kraków. Zacznę od stanu kadry, który nie jest najlepszy, bo oczywiście wraca Luis Fernandez, wraca Kacper Duda. Też cieszy to, że Pereira już trenuje z drużyną, pewnie nie będzie do dyspozycji trenera Brzęczka, ale z całą pewnością to jest dobry, dobry znak, że, że, że on już będzie wracał, także no wszystko można by powiedzieć się układa, jest przerwa reprezentacyjna, więc, więc można powiedzieć, że ta sytuacja będzie już tylko lepsza. No niestety nie do końca, ponieważ okazuje się, że w tym meczu prawdopodobnie Bartosz Jaroch nie zagra w tym spotkaniu. Czy to jest jeszcze pewne? No jeżeli zagra, no to nie wiadomo jaka będzie też jego dyspozycja, więc pewnie Jerzy Brzęczek postawi na Konrada Gruszkowskiego. No i to jest wielki test Kondzia Gruszkowskiego, czy on sobie poradzi. No można mieć różne zdanie na ten temat, bo wydaje mi się, że różnie z tym może być, ponieważ Kondziu Gruszkowski no, jest pod formą i to, i to widać, że o ile w Ekstraklasie był postacią dosyć wyróżniającą się na tle tamtego zespołu, to, to jednak tutaj no, jest chyba jednym z gorszych piłkarzy. Myślę, że nie wiem, czy Dawid Szot nie byłby lepszy od niego, no może przesadzam, ale, ale, ale trochę to tak wygląda. Ludzie domagają się Dorhugiego. Ja troszkę się wypowiedziałem na ten temat. Krótka moja wypowiedź na ten temat jest dostępna, więc możecie sobie obczaić. No, w mojej ocenie nie ma co tutaj komentować. Jeżeli ktoś na siłę <laughs> robi z, z Dorhugiego Zbawiciela czy, czy człowieka, ja wiem, że no, płacimy mu kasę, no i on powinien grać, no jasne.
Ale no też inwestowanie w piłkarza, który opuści klub, no też jest trochę nie okej i, i wolę tego naszego Piotra Starzyńskiego niż Dorhugiego, ponieważ Piotr Starzyński jest mimo wszystko nasz, jakby nie było. Także tutaj, także tutaj no przede wszystkim to jest istotą, więc nawet mi się nie chce tego tematu już specjalnie podejmować, bo dla mnie jest to abstrakcyjne i trochę niepoważne, ale no okej, no jak ludzie tego chcą, no to, to, to niech takie słowa piszą, może one dotrą do Jerzego Brzęczka. No cóż, po ostatnich słabych meczach no przydałoby się wygrać, przydałoby się zdobyć komplet punktów i gdzieś tam, no jak powiedziałem na początku, oczyścić tą atmosferę, która jest no już taka dosyć nieciekawa, można powiedzieć czarne chmury nad drużyną Białej Gwiazdy są i to, to nie ulega jakby wątpliwości, że, że to co było, jakby już, już tego nie ma, nie? Nie ma już tej... Po meczu ze Skrą było fajnie, no ale były kolejne mecze, które kompletnie nie wyszły i no jest problem, no <laughs> krótko mówiąc jest problem i no ale przede wszystkim też trzeba zacząć punktować, bo, bo pamiętajmy też o tym, że runda ta jesienna jest bardzo krótka, ona się kończy gdzieś w połowie listopada, chyba to jest czternastego listopada gdzieś, no może będzie, nie wiem, piętnastego, ale generalnie wiecie o co chodzi. No tutaj trzeba zacząć zdobywać punkty, bo może się okazać, że pod koniec rundy sytuacja Wisły w tabeli może być, tak krótko mówiąc, nieciekawa. No ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie w jak najlepszym porządku. Słuchajcie, wiadomo, że ktoś teraz powie, w ogóle co ty nagrywasz, bo wcześniej, wcześniej w poprzednim materiale jechałeś po, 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 po wszystkim, że jest słabo, że jest coś tam i że mecz był tragiczny, a teraz mówisz o jakichś takich pozytywnych aspektach. No bo wiadomo, że jakbym tutaj próbuję jednak mimo wszystko zrobić wszystko, masło maślane, ale próbuję zrobić wszystko, żeby też dać jakieś dobrą energię, dobre słowo przed tym spotkaniem. No raczej każdy z nas chciałby zwycięstwa Białej Gwiazdy, ja tak samo chcę i, i że jeszcze w to wierzę, to, to tym bardziej, tym bardziej chyba spoko. <laughs> Dobra, tyle jeśli chodzi o mnie. Wy możecie jak najbardziej napisać coś w komentarzach, swoje jakieś odczucia odnośnie tego spotkania i czy będziecie oczywiście na stadionie. Ja mogę powiedzieć, że będę, jak zawsze, jak, jak co, no powiedzmy, kolej, jak co kolejkę, która odbywa się na stadionie, no właśnie krakowskiej Wisły. Dziękuję wam bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, piona.